Cześć, witajcie w nowym dniu. Długa przerwa była w nagrywaniu, ponad miesiąc, jak dobrze liczę. Mamy teraz początek października. Zaczyna się już jesień, a my zaraz wyruszamy na kolejną wyprawę. Dzisiaj piękna pogoda. Zobaczcie, jest sobota, zaraz wam pokażę z drugiej strony, jak to wygląda. Słoneczko świeci. Wyszedłem z domu i nasza tutaj podwórkowa, osiedlowa kotka już czeka, żeby ją pogłaskać i dostać coś do jedzenia. Nie? Szujeczka. Nazywa się Szuja. Jest tutaj naszą osiedlową kotką. Tu zawsze ma od nas jedzenie przygotowane. O, pusto, także zaraz trzeba będzie dosypać. A tak chwilę, co się u nas działo. No, ci, którzy śledzą nasz kanał, pewnie widzieli shortsa. Mieliśmy taką nieprzyjemną sytuację. Mamy rozbity samochód. Wjechał w nas pan, wymusił pierwszeństwa, także mamy samochód w naprawie. A teraz jeździmy sobie samochodami zastępczymi, no bo taka kolej losu, jeżeli samochód rozbity, to należy nam się auto zastępcze. Do niedawna mieliśmy takiego SUV-a Renault Austral, a teraz z racji tego, że mieliśmy 7-osobowy samochód, to dostaliśmy Scenika. Także teraz jeździmy takim Scenikiem 7-osobowym. No do czasu, wiadomo. Mam nadzieję, że to już z tydzień, może tylko, może półtora i już dostaniemy z powrotem naszą Dacię. Także tak pokrótce tyle u nas. Zobaczcie, już jesień. Liście lecą z drzew, ale taka jesień też piękna, słoneczna. Także zaraz trzeba korzystać i ruszać. No właśnie, gdzie dzisiaj ruszamy? Dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda Bałtyk już poza sezonem. Ruszamy nad morze. Także zostańcie z nami. Ale jeszcze zanim wyjedziemy, no to trzeba dać kotkowi coś do jedzenia. O, zobaczcie, tu jest kicia. Jedzonko, zaraz na pewno wstanie. O, tak. Jesteś głodna? Oj, chyba nie jest jednak głodna. Nie?
O, zobaczcie, kotek je. Bardzo jej smakuje to jedzenie. Nie wiem, to jakieś takie z Lidla kupione, ale jej smakuje. Okej, no to tyle tytułem wstępu. Trzeba dzieci jeszcze poogarniać i pakujemy się do auta i ruszamy. To jeszcze zanim dzieci się zapakują i przygotują do auta, to pokażę Wam, jak wygląda Renault Scenic. My wcześniej jeździliśmy Scenikiem, ale no, dużo starszym, z 2005 roku. Ten jest z 2017. Wersja siedmioosobowa. Oczywiście tutaj jeszcze pełno moich rzeczy, bo wczoraj wróciłem z pracy. Duży bagażnik, to jest wielki atut tego samochodu. I tutaj jeszcze pod spodem są wysuwane siedzenia. To jakieś nawet chyba elektrycznie, jeszcze ich w sumie raz je tylko otwierałem, a bagażnik jest przepastny, bardzo fajny. Bardzo fajny, praktyczny samochód dla rodziny z trójką dzieci. Tu każdy fotel jest osobno. Dużo miejsca, do tego są stoliczki otwierane, tak jak w Dacii naszej. Rolety w drzwiach, no tego nie mamy. To jest bardzo fajne rozwiązanie. Można sobie roletkę zahaczyć, jak świeci słońce. No i z przodu konsola. Bardzo fajnie wykonane tutaj to wszystko mięciutkie. Fajnie się tym samochodem jeździ. Zobaczymy. O, szujka już się najadła. Teraz się będzie wygrzewała na słońcu. Dotarliśmy do miejscowości Dąbki. Piękne słoneczko dzisiaj. I udało nam się zaparkować. Pamiętajcie, że tutaj strefa płatnego parkowania jest do 31 października, także uważajcie, bo wszędzie praktycznie są znaki i parkometry. Ale zaraz na wjeździe od strony Koszalina po lewej stronie jest taki dziki parking. Po prostu tu można sobie spokojnie zaparkować. A tutaj już zaraz idąc w stronę przystani zaczyna się strefa płatnego parkowania.
Do 31 października, także nie dajcie się zwieść, że już jest po sezonie, bo możecie dostać mandat. Okay, także ja tam dziewczyny wysadziłem, przeparkowałem samochód i idę tutaj kawałek pieszo i zaraz tam do nich dołączę. A jeszcze tylko parę słów. Jesteśmy w miejscowości Dąbki, to jest taka nadmorska miejscowość mniej więcej między Mielnem a Darłówkiem. Dużo ośrodków, takie typowo turystyczne miejsce. Teraz ostatnio się to trochę pozmieniało, bo była taka inwestycja, oprócz tego, że jest tutaj taka fajna marina, ona jest tam zaraz na końcu tej drogi, no to teraz tutaj właśnie są nowe chodniki, miejsca parkingowe. Oczywiście to wszystko teraz już jest objęte na ten sezon strefą płatnego parkowania, bo jeszcze do niedawna tutaj można było parkować bezpłatnie. Ale co ciekawe, zaraz za tym lasem tutaj jest jezioro, potem jest taka przerwa, kawałek lądu i zaraz kawałek dosłownie tam jest już morze. Także jesteśmy podobnie jak w Mielnie między morzem a jeziorem. I tutaj zaraz prosto jest jeszcze marina ze statkami, można sobie wypożyczyć rowerek wodny, chyba tam są jakieś kajaki, no i żaglówki też sobie tam ludzie trzymają. Także zaczynamy od jeziora, potem pójdziemy nad morze i przejdziemy się i zobaczymy, jak wygląda taka turystyczna nadmorska miejscowość, już można powiedzieć poza takim pełnym sezonem. I tutaj przy samej plaży mamy fajny plac zabaw. Taki to tak w kształcie łodzi. No naprawdę, bardzo ładnie jest to wszystko zorganizowane. O, są huśtawki. Linia, tutaj chyba zaraz są też gdzieś hamaki z drugiej strony. O, tu się można na hamaczku położyć. Ania, nie leżysz na hamaku? Można się położyć na hamaku. Ja się idę położę. Oj, proszę bardzo, można się położyć, wypocząć w okolicznościach przyrody. Nawet milicja jest w Dąbkach.
A co to jest milicja?
Milicja tak się kiedyś nazywała policja. Jeszcze jak był poprzedni ustrój w Polsce, to byli milicjanci.
Czemu jest wodna?
No i to taki jest rowerek wodny milicja.
Idziemy, zobaczymy, czy są rowerki do wynajęcia. Tutaj jest centrum sportów wodnych w Dąbkach i tu można wypożyczyć. Mam nadzieję, że jest otwarte. Jak się da, to wypożyczymy. O, tu taki... Co chcesz powiedzieć?
Jesteśmy dzisiaj na takim pajackami.
Tu będziemy pływać. Tu zobacz, nowy taki budynek wybudowany. Jest jakiś dźwig. No i pełno różnych tutaj motoróweczek i żaglówek. Można sobie korzystać, aktywnie spędzać czas.
Pływać kajakiem.
No, może jak coś wypożyczymy? Który to?
Pływać kajakiem.
Nie mam jeszcze patentu. No patrz tutaj. Tu jest lina przyczepiona. Tu trzeba taki specjalny jakiś węzeł i są te łódki przyczepione linami do brzegu, żeby nie odpłynęły.
No. A myślicie, że to jest głęboko?
No jak są łódki, to z reguły, no nie wiem, może z 2 metry? Nie wiem, ile to może być.
A ja ile mam?
1,50 m.
To mogło być. Aha, czyli by mnie zatopiło w tym
No. Ale fajnie się woda mieni. Słońce mieni w tej wodzie. Super.
Jest takie jak gwiazda.
Tak. No i słuchajcie, udało się. Nie zgadniecie, jakim rowerkiem wodnym płyniemy. Oczywiście milicją, <laughs> tą, którą pokazywałem na poprzednim ujęciu. Także ośrodek sportów wodnych w Dąbkach działa, nawet w soboty. Można wypożyczyć. Półgodzinne wypożyczenie kosztuje 30 zł. W zestawie dostajecie oczywiście kapoki dla wszystkich. No i można sobie spędzić miły czas. Patrzcie, jaka ładna pogoda.
Możemy na drugą stronę przepłynąć.
Podobno, a tutaj pan sobie płynie na jakiś połów chyba, na rybki. Taka zielona, zielonkawa.
Jezioro Bukowe.
Bukowe? Tak?
Bukowe, no.
Okej. No i aż zabujało trochę.
No bo pan przepłynął falę zrobił.
Czyli tam gdzieś kawałek dalej, jakbyśmy szli, bo tu jest taka droga, to tam dalej jest miejsce, w którym to jezioro Bukowe wpływa do morza. Tam jest jeszcze taka mała miejscowość turystyczna. Potem nie ma drogi takiej dla samochodów, już za tym właśnie tym miejscem, gdzie wpływa do morza jezioro Bukowe. Jest droga przez las i wyjeżdża się w miejscowości Łazy. Ten kawałek między Łazami a tamtym miejscem jest niedostępny dla samochodów. A tutaj w oddali widać wiatraki, gdzieś tam w tamtą stronę jest Koszalin, a tutaj w tą stronę, jakbyśmy popatrzyli, to tam jest Darłowo i Darłówko w tamtą stronę. I dalej Jarosławiec, no i tak dalej. A tutaj mniej więcej tak wygląda przystań jachtowa w Dąbkach z perspektywy wody. Fajnie, w ogóle bardzo dużo ludzi dzisiaj. Czy bardzo? No dosyć sporo jak na październik już.
A my sobie tak pływamy tutaj po okolicy tutaj przystani. Zobaczcie, już następna żaglóweczka. O! Rozwija pan żagiel.
Tknęliśmy?
Jak się nazywa ten żagiel z przodu? <laughs> Żagiel.
Ma. Ja.
<laughs> Żagiel przedni.
Wygląda jak wajany.
Spinaker. Spinakera pan rozciągnął.
Wygląda jak wajany. Jak dwa Jany.
<laughs>
A tam później też taka malutka łódeczka, nie wiem,
O, a tutaj jeszcze macie, tutaj obok jest jeszcze druga, taka sportowa bardziej. I jeszcze jedna, ale tutaj nagle mamy ruch.
To jest tak.
Motorówka. Super. Tam jeszcze, ale zobaczcie, tam jeszcze też jeszcze jeden jest. Tego też nie było.
Tam jest mokro, nie?
I jeszcze jeden, ale super. Pogoda naprawdę dopisuje. Jak na początek października to jest naprawdę fajnie.
Ale ładnie.
Chwilę odpoczynku, proszę bardzo.
Obiecujesz,
No, to jest życie. Słoneczko.
Chyba nie chcę. Jak mnie złapiesz, to będziesz nie mogła pogilgotać.
Fajnie, polecamy. 30 zł za pół godzinki. Warto, fajne, bo często są te rowerki wodne w takim dość wątpliwym stanie, ale te tutaj widać, że są nowe, zadbane. Wszystko naprawdę godne polecenia. Także zachęcamy. Centrum Sportów Wodnych w Dąbkach. Tam się idzie. Trzeba z panem porozmawiać. Naprawdę bardzo fajnie. Teraz idziemy tutaj dalej. Tam kawałek dalej są łabędzie. No i trzeba oczywiście zaraz przejść przez ten lasek i tam jest morze. Także jeszcze morze przed nami.
Tutaj zobaczcie, są kaczki, ale to jest jakby ta tutaj, to jest gęś. Ciekawe, czy ona nie odpłynęła, nie odleciała na zimę? To jest taka tutaj, nie wiem, pierwszy raz widzę takiego ptaka już zimą. A tutaj zabawa trwa na całego. Idziemy do łabędzi. I kupujemy ptasi bufet, kupujemy zdrowe jedzonko dla kaczuszek.
Tak o.
Czyli dwójeczkę.
I przekręcić.
Pozwól jej przekręcić, Olusia, pozwól, bo ona jeszcze tego nie robiła, bardzo chciała to zrobić. Mocno! No to Ola ci pomoże teraz trochę.
Nie mogę. No to daj.
No to trzeba mieć dużo siły. O, już kaczki usłyszały ten dźwięk. I tutaj wysypuje się jedzonko.
Jak lepsze.
Zgarniajcie sobie na rączkę.
Trzymaj. Kaczki, kaczki, kaczki.
Atrakcja najważniejsza, karmienie kaczek.
Takie bojaźliwe te kaczki.
Chętnych jest naprawdę dużo. A nawet zobaczcie, to jest łabędź i ten mały, to jest młody łabędź, jest szary w ogóle. Ale łabędzie są niebezpieczne.
Ojeju, łabędź,
One takie robią takie...
trzymaj. Chcę mu rzucić.
Ale ma te...
Kukurydzę chętnie zjada.
Ta kukurydza chyba to jest jego przysmak.
O, tego nie karm, bo on zasłuży.
<laughs> Ten biały jest agresywny. To jest chyba para z czterema młodymi. To nawet jedna odważna kaczka na pomost weszła. Tutaj cztery młode. No może śmiało syp i syp. Fajnie, nie? I dosłownie 2 minuty spacerkiem od miejsca, tam gdzie pływaliśmy na rowerkach wodnych i już jesteśmy praktycznie nad samym morzem. Takim przejściem udajemy się już tutaj. O, tam już zaraz będzie widać za tym podwyższeniem morze, Bałtyk. Ciekawe, czy dzisiaj morze wzburzone, czy nie? Zaraz się przekonamy. No, leciutki wiaterek, ale słoneczko świeci, także jest naprawdę piękny październik. Co tutaj mamy ciekawego? Morskie siedliska wydmowe. Co tutaj się dzieje? A, wypisane są rośliny, jakie rosną na wydmach. Ale tak fajnie, bo tu wszystko z drewna.
By nam mówiła właśnie wczoraj.
A my jesteśmy już nad morzem. Jak tam? Humory dopisują?
Ale się wiesz, klapy zakochane.
To delikatne fale są. Uwaga, bo schody dosyć strome. Już takie mocno wysłużone to drewno.
Zarośnięte.
Idziemy.
Mam ściągnąć buty?
Nie, nie musisz.
Ściągaj, bo już nie klapy.
O, zobaczcie sobie, mamy.
Ale to segregowanie na plaży, zobacz.
No, rzadko, rzadko kiedy widać, żeby była segregacja. Idziemy się. Ola pierwsza. Jak Ola, ciepła woda? O, fale tylko takie delikatne. Jak na Bałtyk o tej porze to naprawdę nie jest źle. A tam już widać w oddali dźwigi. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, ale tam zaraz kawalątek. Już widać dźwigi, czyli pewnie Darłówko. Tu mamy kamienie. I sprawdzimy, czy woda jest ciepła. No, nawet nie jest taka zimna, jakby się mogło wydawać o tej porze.
Nie zatrzymaj.
No, poczekaj, podłóż się. No, no.
Musisz poczekać, aż przypłynie fala. Jak będzie fala, stań sobie tutaj ze mną, to stań sobie ze mną tutaj. O, jak i stój, stój, stój i zaraz tu fala do ciebie przypłynie. Jeszcze nie, jeszcze nie. O!
Zimna taka.
Zimna? Dobra, teraz się możemy odsunąć, żeby cię nie zalała woda, będziesz miała mokre buty. Zobaczcie, jak wygląda cegła, która była w morzu. Jest okrągła.
Ła, mogę?
No zobacz sobie, okrągła cegła.
Ja chciałam pierwsza. Ła.
No to, o, tak wygląda cegła.
A tutaj mamy krótką lekcję biologii. Uwaga, sieweczka obrożna. Gatunek chroniony. Możesz zgłosić obserwację do WWF. Jest jeszcze jakaś rybitwa białoczelna, czubata, rzeczna i zobaczcie, ostry gojas. Ciekawe. Wychodzimy wyjściem czy wejściem numer 2. Zaraz przejdziemy się jeszcze przez dąbki, zobaczymy, czy dużo ludzi jest, czy w ogóle coś jest otwarte, żeby kupić coś do jedzenia.
Jak masz?
A tu weszliśmy już w zabudowania.
W domu.
Tam było wyjście z plaży. Wszystko pozamykane już tak naprawdę. Widać, że już po sezonie. Tu jeszcze widać ceny, które zostały z 2024 roku z sezonu. Margarita 29 zł. Najdroższa pizza dziś 42. Jeszcze o, smażalnia jest otwarta. Dorsz 50 zł za 200 gramów. Ale już większość budek zamknięta. No, zostały jeszcze takie bezobsługowe, gdzie się wrzuca pieniążek, coś wylatuje, jakieś bokserzy i inne gierki takie. Co tu, Olusia, jest? Pikachu?
Ja chciała Angel, ale to jest niemożliwe, bo nie wiem nawet, jak w to wygrać. A to jeszcze taki...
No właśnie, ciekawe co się robi. A to się uderza.
To taki... A tutaj na dinozaurze jeździ, szuka w takim czymś na galerii.
A, kiedyś jeździła Silo na czymś takim, no.
A tutaj nie wiem, co to jest.
A, to się uderza, tylko trzeba pieniążka wrzucić.
A to?
3 złote chyba.
No.
A to?
Tu też coś, no to łowi się rybki. No to co, zapakowaliśmy się do samochodu. Jedziemy do sklepu, bo nie kupiliśmy wody do picia dla dzieci. To oczywiście trzeba jechać szybko kupić. I zobaczcie sobie, jak wyglądają dąbki poza sezonem. To praktycznie wesołe miasteczko już złożone, nic nie widać, żeby tu nic działało. Budy, no praktycznie większość zamknięta, zostały tylko takie o jakieś tam stragany z chińskimi tymi rzeczami różnymi. Ale gastronomia, nie wiem, czy jakieś lody w ogóle były gdzieś otwarte? Chyba nigdzie.
Nie, nie widziałam.
Były tylko tam w tej kawiarni, tej pizzy, tam widziałam, że ludzie kupowali.
A, była kawiarnia. A tak tutaj wszystko po kolei. O, tu jakaś jedna restauracja otwarta. No, pozamykane. Naprawdę, 90% tych wszystkich przybytków tutaj zamknięte. Wiem, że chyba dalej jest Polo Market. Tak, Polo Market i Polo Market jest pewnie otwarty. To lody też zamknięte.
Tu jakieś lody zamknięte.
Jedne, drugie lody zamknięte. 4F. To można sobie kupić ciuchy, jakby ktoś nie miał. Zawsze można kieckę kupić, czy jakieś te spodnie nowe, albo bluzkę.
I podjeżdżamy pod polo.
Mam
Moi drodzy, jest wieczór, ale mamy taką zabaweczkę.
z urodzin.
Może słabo widać.
Dostałam, ale ona świeci, tak? I to się da wystrzelić i tak powinno polecieć. Nie wiem, czy ja dam radę zrobić.
No Ola, próbuj, zobaczymy. Jak nie, to ja zaraz spróbuję.
Tak. To się zakłada, zahacza się.
Tak, zahacza się, naciąga się sprężynkę i uwaga.
To się bierze na dół.
O, to teraz ty, Ola, trzymaj, może ja spróbuję. No.
Wysoko poleciało nawet.
O, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz strzelę wyżej i będzie teraz lepszy efekt. Tak staniemy, żeby nie poleciało dziś. Ała! Ała! Ale sobie w palca strzeli. <laughs> Jak to zrobić?
Ale poleciało.
No.
Jest taki o zabawka.
To teraz ty próbuj. Ogólnie to się wystrzeliwuje w górę i to powinno tak fajnie się kręcić, powolutku opadać.
Moja... Ło.
O właśnie! O to chodziło. My się z wami żegnamy. <laughs>
I pewnie się tu jeszcze trochę pobawimy.
Tak, my się jeszcze pobawimy. Na razie, pozdrawiamy.